Siemaneczko wszystkim, tu Nikola, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. No więc w dzisiejszym filmie zobaczycie moje codzienniki. Także zaczęłabym od wyjaśnienia, co to są codzienniki, bo możecie nie wiedzieć, jest to coś takiego, co występuje w mojej szkole i polegają one na tym, że są podane tematy, które wymyślali nauczyciele i na te tematy codziennie oprócz weekendów trzeba było robić jedną pracę. Były one sprawdzane na lekcjach projektowania graficznego lub ogólnie specjalizacji, bo to w mojej szkole są też różne specjalizacje, no po prostu na specjalizacji były one sprawdzane. To były takie bardziej projekty do prac niż gotowe prace, więc one nie miały wyglądać jakoś, być jakieś super dopracowane i idealne, bo one miały posłużyć jako pomoc do tworzenia prac i żeby się po prostu na nich wzorować, inspirować, jako taka pomoc, jako takie projekty do większych prac, żeby je po prostu wykorzystywać później. Ja to traktowałam bardziej jako projekty do prac niż jako pracę. W dzisiejszym filmie zobaczycie moje pierwsze codzienniki, te, które robiłam w pierwszym półroczu pierwszej klasy liceum. I te moje pierwsze kilka codzienników jeszcze trochę nie ogarniałam, o co w nich chodzi i jak to ma wyglądać, więc nie są aż tak dobre. Późniejsze są lepsze, no ale to już sami ocenicie, także zapraszam do oglądania moich codzienników. W tym odcinku to by było na tyle. Zachęcam do zostawienia kciuka w górę, jeżeli film Wam się podobał, oraz do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami, które będę dodawać. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!